Jadą ludzie, jadą, każdy moka rajza. Dudni pociąg, pociąg, dudni po żelaznych glajzach. Przecisko się szafner przez górskie wagony, a cudo służbowy cały podniesiony. Służbowo motycka i służbowe zoki, służbowe to nawet z flanerą spod odbiorki. Przez karcie przeniesiu Baśka na bilety, zebrać ci soko, nosek stary gety. Na wiecie się ruszto, dziurka poruśniały, szafner się wycisko, spocony cały. Jedzie pociąg, jedzie, dudnią pod nim koła, a w pociągu ludzie siedzą, siedzą na tobołach. Jadą ludzie, jadą, każdy moka rajza. Dudni pociąg, pociąg, dudni po żelaznych glajzach. Przecisko się szafner, przecisko kuczuchci, czasem dobrze ćwierze, czasem przyjrze lufci. Tu kogoś zagodo, tam znajomka klepnie, temu sprawdzi bilet, tamtego nadepnie. Jak kiedy larpuje, to palcem pokiwo, z jednym się poklapno, drugiego sprzezywo. Młody szaki szafner z każdym się poradzi, temu wleci trocha, tamtego wysadzi. Jedzie pociąg, jedzie, dudnią pod nim koła, a w pociągu ludzie siedzą, siedzą na tobołach. Jadą ludzie, jadą, każdy moka rajza. Dudni pociąg, pociąg, dudni po żelaznych glajzach. Przecisko się szafner, bo łagu nagrodą, musi być porządek, bo szafner jest wodą. A do szafnera bakry nie umniejszy, rzemiosłem naczynia od niego ważniejszy. Bo jak ino bakler pójdzie mu oddali, to tak się że ktoś się obawi. Temu wleci kufel, tamtym śniegową, zanim się zatrzymie, tamci chciała barowo. Jedzie pociąg, jedzie, dudnią pod nim koła, a w pociągu ludzie siedzą, siedzą na tobołach. Jadą ludzie, jadą, każdy moka rajza. Dudni pociąg, pociąg, dudni po żelaznych glajzach.
I tańczymy wszyscy, hej.
Da, da. Albo nie da. Dziewczyny nie da. Nie da, nie da, nie da. Da.
Nie da, nie da, nie da.
Śmiało panowie, da, da, da. Dziewczyny od razu odpowiadają nie da, nie da, nie da.
Ja
I klaszczemy.
Ja
Da, da, da. Dziewczyny, nie da, nie da, nie da. Da, da, da. Da, da, da. Zapraszam panowie tutaj wszystkich do wspólnej zabawy. Da, da, da. I klaszczymy.
Ja
Nie da, nie da, nie da. I przyspieszamy. Hej! Jak się waha Samochodziarze? Tak się bawią, tak się bawią. Jak się bawią? Teraz panowie do środka. Panie na zewnątrz. I jeszcze. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla pana Alojza, a ja zapraszam do stołu na jednego.
Niby zwykły silnik, nie?
No widzę.
Jakbyś go w środku zobaczył, cylinder chodzi, nie? Tłok chodzi? Cylinder chodzi. Na wałku rozrządu wiszą takie korbowodziki, krótkie gumki.
Witam serdecznie, jest piękna, zabytkowy rynek w Strumieniu, najstarszy ratusz w województwie śląskim z tysiąc sześćset dwudziestego ósmego roku. No i przede wszystkim przepiękna pogoda, prawdziwe babie lato i tak ma być przez całą niedzielę. Zapraszamy mieszkańców do y, rozmów z właścicielami tych pięknych samochodów, do oglądania, robienia sobie zdjęć. Na pewno w tej scenerii będą znakomite.
Przyjemnością dla, dla nas będzie dzisiaj przeprowadzić krótki pokaz szyków walk e, wojowników, którzy mm, odtwarzamy wojów, którzy żyli w czasach od dziewiątego do jedenastego wieku, w czasach kształtowania się państwa polskiego, przed okresem tak zwanym rycerstwa. Zaprezentujemy parę szyków bitewnych na początku, które były bardzo powszechnie stosowane w tamtych czasach przez piechotę. To, co Państwo widzą przed sobą, jest to tak zwana ściana. Mur prawie nie do przebicia. W bitwie pod Hastings, która miała miejsce w jedenastym wieku, taka ściana wojowników zatrzymała konnicę w pełnym galopie. Wojownicy ustawiali się w szeregach jeden za drugim. Taka linia nie była nie do przejścia. Jak już wspominałem, nawet dla konnicy. Może któraś osoba z młodych chciałaby spróbować?
A stary może?
Może.
To nie.
<laughs> To ja może mniejszą tarczę wezmę. Z wojownikami.
Weź se większą, bo...
Widzisz i się nie wstydzi, a wy co?
Weź se większą, bo cię zatłuką.
Spróbuj, ustaw się naprzeciw nich. Atakuj! Jeszcze raz! No prawie, no.
Ładuj w kolana!
<laughs>
No, od tyłu.
To już rot, no ej!
To jest zwrot! Dobrze, okej. Dziękuję bardzo. Może ktoś inny chciał.
Dasz radę. Ja? Teraz będziesz.
Brawo za inwencję twórczą. Dobrze, woju, z powrotem do ściany. Teraz może jakaś dziewczyna, co się nie wstydzi. Nie chcecie spróbować? Nie ma chętnych? Proszę.
Brawo, Agatka!
Tak.
Uważaj na ciupagę.
Pani rozbije ścianę. Brawo!
Dziękuję bardzo. Panowie się za szybko poddają.
Dziękuję.
To się nazywa siła kobiety.
Różnego rodzaju uzbrojenia. Raczej nie wystąp. Poszło. Podstawą prostego wojownika był lekki pancerz wykonany z materiału. W tamtych czasach dostępna była tylko len i wełna. Najczęściej robiono lnianą tunikę z wypełnieniem, wypełnieniem wełnianym. Topór, podstawowa broń krótkodystansowa, miecze, na które wymagano o wiele więcej stali, były przeznaczone dla możnych. A najbardziej uniwersalną bronią, którą niestety tutaj nie mamy, była włócznia tamtych czasów. Tarcza, jak na Słowianina przystało, okrągła.
Walki rekonstrukcyjne są pewnego rodzaju sportem dla nas, ekstremalnym, ponieważ tu nie ma wyuczonych sekwencji ruchów. Wszystko jest oparte o pewien szereg zasad, które, które staramy się trzymać i które pozwalają nam w większości wypadków nie robić sobie krzywdy. Jednak ciosy są prawdziwe i impety też. Różnicą między naszym stylem walki a stylem, którym walczono w dawnych czasach, jest to, że nasza broń jest tępa. Chociaż gwarantuję Państwu, że także wypadki się zdarzają. Teraz zaprezentujemy Państwu wojownika z wyższej kasty, wolnego możnowładcę. Broń możnowładców, jak wspominałem. Tarcza. Proszę. I najistotniejszy element pancerza. Kolczuga. Taka kolczuga była wręcz nie do przebicia zwykłym cięciem. Wojownik mógł zabić tylko innego wojownika, który posiadał na sobie kolczugę, mocnym pchnięciem, ewentualnie strzałą na odległość, tak zwanymi igłami. Były to strzały z bardzo wąskim grotem, które mogły przechodzić między oczka kolczugi. E, repliką rzeczy znalezionych przez archeologów na różnych terenach, w zależności kto jaką formę odtwarza, jaką postać, albo Morawianina, Rusina, Lacha, bo państwo polskie, jak przypominam, w tamtych czasach dopiero się kształtowało. Przypomina to trochę rzymskiego żółwia. Zastosowanie było podobne. Chodziło o strzały. Kiedy wojowie nadchodzili, żeby zdobyć jakieś grodzisko, albo podczas, podczas bitwy, kiedy szyto ze strzał, tak zwanych szyb, ta ochrona pozwalała im na powstrzymanie gradu strzał i wyjście cało z ostrzału. Spocznij!
Do jednego szeregu. Na dzisiaj dziękujemy Państwu bardzo. Jakbyście Państwo chcieli doznać większych wrażeń, zapraszamy na